Zastanawiam się, czy wszystko pójdzie w pionie i czy mnie widać w pionie. Daj znać, czy jestem w pionie, czy w poziomie. Um, a ja dzisiaj mam... A. A. Chyba tak jest lepiej. A ja... Czekajcie, może się tutaj przypnę. A ja dzisiaj mam fantastyczny temat związany z dwoma nowymi produktami składającymi się z tych samych ziół, które pojawiły się u nas w sklepie. Chyba teraz wszystko działa. Dobrze, połączymy się jeszcze na Facebooku w takim razie. A ja czekam na komentarze na YouTubie i przypominam o subskrypcji kanału wszyst- dla wszystkich osób, które jeszcze nie mają tej pięknej ikonki subskrybuję i dzwoneczka, dlatego że wtedy będziesz się dowiadywała o tych filmikach, które są publikowane, dlatego że widzę, że moje maile z pigułkami wiedzy nie docierają do wszystkich, a subskrybując kanał na YouTubie upewniasz się, że nie ominie ci żadne wideo. Dobrze, ja jestem dzisiaj trochę podekscytowana, musicie mi wybaczyć, jestem, będę na takim high emocjonalnym, ale może mi przejdzie w trakcie. Mm. Dobrze. Ha, widać i mnie i na Facebooku. O. Na fejsie jest fajnie, bo mam taką zieloną roślinkę z tyłu. Ładnie to wygląda. Tu jeszcze się obniżę. Ops. Tu też możecie dostać kawałek roślinki, zobaczcie. O, proszę bardzo, roślinkę. Dobrze, mówiłam właśnie, że dzisiaj będzie dużo żarcików i dużo różnych dziwnych rzeczy. Dobrze. No tu widać wersję. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu. Będę tutaj zerkać, bo jedno wideo jest na Facebooku, a drugie wideo jest na YouTubie. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z bardzo fajną pigułką wiedzy, a mianowicie będę opowiadać o y, trzech ziołach, które mają niesamowity potencjał. Mają bardzo dużo związków aktywnych chemicznie, które działają na różne układy w naszym organizmie. I też troszeczkę nawiążę do różnych moich rozmów, które z Wami przeprowadziłam w ostatnim czasie, bo są pewne rzeczy, które mnie niepokoją. I może chyba nawet od nich zaczniemy. Ja się nazywam Joanna Manikowska, prowadzę bloga Zielony Detox. Właściwie Zielony Detox powstał z potrzeby pomocy i ta pomoc cały czas jest głównym takim, powiedziałabym, epicentrum całej naszej działalności, dlatego też powstała biblioteczka wiedzy związana z tym, jak dawkować zioła, jak dawkować nasze preparaty, tak żebyś nie tylko dostawała narzędzia do poprawy swojego zdrowia, ale też instrukcja obsługi. Jesteśmy takim trochę okrętem z mapą, żeby pokazać Ci, w którym kierunku płynąć, jak robić profilaktykę i, um, i w jaki sposób dawkować preparaty, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Ostatnio w sklepie pojawiły się dwa produkty. Jeden to wzmacnianie odporności, a drugi to takie re pojawiły się, czyli jak gdyby pojawiły się na nowo, a drugie to hormony w równowadze.
Te produkty mają dużo wspólnego, a mianowicie są zrobione z tych samych ziół dla spostrzegawczych. To, co je różni, to delikatnie kompozycja tych ziół. To, co je też różni, to jest to, że hormony w równowadze są w dojpaku, czyli w formie sypkiej, a wzmacnianie odporności w kapsułkach. Dlaczego tak się zrobiło? Dlatego, że hormony w równowadze są generalnie kierowane do osób dorosłych i my, powiedzmy sobie, jesteśmy w stanie zagryźć zęby i przełknąć niesmaczne zioła, ale u dzieci jest już z tym problem, dlatego wybraliśmy wersję kapsułkową, żeby dzieci były w stanie ją, ją, te zioła przełykać. Ale wiadomo, że nie wszystkie dzieci są na tyle duże, że te kapsułki są w stanie połknąć, więc też jest kilka sposobów na przemycenie tych okropnych w smaku ziół. I tu od razu mówię, to jest jedna z najmniej smacznych mieszanek w naszym sklepie. Te zioła dla mnie smakują taką henną. Jak moja mama kiedyś farbowała włosy, to był ten zapach i to jest właśnie zapach dla mnie tych ziół. Jest, <laughs> jest dziwny, jest co najmniej ziemisty. Ale zioła mają niesamowite działanie i te opinie na temat ich efektów znajdziecie już na stronie sklepu. To jest mieszanka trzech ziół: ashwagandy, boswelli i andrographis. I o każdym z tych ziół można by zrobić oddzielną pigułkę wiedzy. Ja się trochę scwaniłam <laughs> i zrobiłam wam trzy P D F-y, ale myślę, że ograniczę się do jednego live'a. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z ilością pracy związanej z produkcją i z zapleczem sklepu w tym tygodniu. Czy uda mi się więcej live'ów zrobić na ten temat. Ale w każdym razie trzy P D F-y masz już do pobrania na stronie sklepu sklep kropka zielony detox przez x kropka p l. I może teraz zacznę, zanim jeszcze przejdę do takiego meritum związanego z tymi ziołami, zacznę od tak zwanej tyłostrony. Dostałam wiadomość od klientki, od Agnieszki, która napisała: Asia, ja kupiłam te, te nowe zioła, wzmacnianie odporności, ale mam trzylatka i boję się mu je dawać. Ja sobie myślałam, no dobrze, ale boisz się, to co to konkretnie znaczy? Boję się to znaczy, że lekarz pierwszego kontaktu powiedział, że dzieci do trzeciego roku życia powinny mieć wzmacnianą odporność naturalnie. No to ja drążę, pytam się, no Agnieszka, co to znaczy naturalnie? No i lekarz powiedział, że dieta, hartowanie, spacery do trzeciego roku życia. Ja sobie myślę, kurczę, czy ten lekarz siedzi z twoim chorym dzieckiem, <laughs> czy to ty bierzesz to zwolnienie jednak? I co to znaczy naturalnie? Pamiętajcie o tym, że zioła to jest metoda naturalna. Zioła to są korzonki, liście, czasami łodygi roślin. To tak jakbyś wzmacniała dziecko dając mu marchewkę, albo która jest korzeniem, albo szpinak, który jest liściem. Tak samo są dokładnie nasze zioła. Ty, z tym, że zioła, które ja często propaguję, to są zioła nie z naszej sfery jak gdyby klimatycznej, ale u nas też znajdziemy cudowne zioła. Znajdziemy wrotyż, znajdziemy mniszek. Jest bardzo dużo ziół o dużym potencjale em, biologicznym, Czym różnią się zioła od szpinaku? No właściwie to niczym. Związkami chemicznymi, które ten szpinak czy te zioła budują i tym, jak te związki chemiczne działają na cały nasz organizm. I to taki lęk przed ziołami mi się wydaje, że wynika tylko i wyłącznie z tego, że zatraciliśmy umiejętność ich stosowania, bo kiedyś przecież nie było tabletek, nie było aptek, były tylko i wyłącznie zioła. Także jeżeli chodzi o to budowanie odporności, no to generalnie jest tak, że podając zioła dziecku, podawałabyś mu w ten sam sposób marchewkę, szpinak czy buraczki. Każdy z tych rzeczy jest y, czymś naturalnym, czymś, co wyprodukowała natura i bardzo ciężko te rzeczy przedawkować. Naprawdę bardzo ciężko. Wszystko, co podajecie przez usta, przechodzi przez przewód pokarmowy. Więc jeżeli czegoś będzie za dużo, to po prostu będzie biegunka i organizm to wszystko wydali. Tak jest na przykład z witaminą C. Jeżeli podacie za dużo, to pojawi się biegunka i organizm szybko pozbędzie się tej za dużej ilości. E, gorzej dzieje się, jeżeli dostajecie coś pod skórę albo dożylnie, tak jak na przykład jest ze szczepionkami. Wtedy organizm już nie ma takiej łatwej umiejętności pozbywania się tych wszystkich rzeczy, dlatego ze wszystkimi zastrzykami, ja bym tak powiedziała, mocno ostrożnie. E, to był pierwszy off-topic, a drugi off-topic związany z rozmową z Anią. Ania ma wiel- większość naszych preparatów i ostatnio jej córka rozchorowała się tak mocno poważnie. Ja pytam się, no ale Anna, przecież masz wszystko, co się stało? No i od słowa do słowa okazało się, że wszystko jest, ale nie ma diety. Jest cukier w diecie. I ja chciałabym tylko jeszcze raz uczulić i przypomnieć, że w momencie, w którym dziecko zje danio, które jest cukrem, yy, czy jakieś, yy, no nie wiem, batoniczek, czy cukierek, czy może dosłodzicie cukrem jakąś sałatkę, to cukier działa tak na nasz organizm, że zachodzi szereg procesów i na około trzydzieści minut wyłączają się funkcje odpornościowe w naszym ciele. To znaczy, że jeżeli dziecko jest podziębione i zje coś z cukrem, z cukrem prostym, to w tym momencie dajecie trzydzieści minut wszystkim zarazkom, wirusom, bakteriom na to, żeby zrobiły spustoszenie i zaczęły się rozmnażać w naszym organizmie, bo układ immunologiczny zajmuje się innymi rzeczami związanymi z tym cukrem, które to dziecko przyjęło. Także przypominam, że jeżeli jest choroba, ja nie mówię, że na co dzień, bo my też jemy dużo słodyczy. To brzmi strasznie, <laughs> jak na Joannę z Zielonego Detoksu, ale ostatnio jest naprawdę ciężko w tej kwestii. Nie mówię, że na co dzień, ale jeżeli robicie odrobaczanie, jeżeli są problemy z przeziębieniami, jeżeli faktycznie jest już ta infekcja, to po prostu zero cukru, zero słodyczy, zero takich rzeczy. Nie wiem, ten cukier naprawdę jest w tak wielu miejscach, w kubusiu pleju, w jakichś lemoniadach. Poczytajcie skład. Ja myślałam, że od tych, nie wiem ilu lat, pięciu już prawie o tym wszystkim mówię, że to jest takie bardzo, bardzo podstawowe, ale jeżeli Anna tego nie robi, to ja jestem przekonana, że osiemdziesiąt procent z Was tego nie robi, więc chciałam o tym przypomnieć. A teraz już wracając do naszych trzech cudownych ziół, czyli ashwagandha, boswella i andrographis.
To jest mieszanka nieprzypadkowa. W ogóle będziemy mieli też oddzielny produkt, który będzie składał się tylko i wyłącznie z zioła andrographis. Skąd się wzięła ta mieszanka w naszym sklepie? Jak wiecie, jestem matką chrzestną Pau d'Arco, znaczy, że Pau d'Arco bardzo intensywnie reklamuję, propaguję i opowiadam o nim w Polsce. I mm, wiecie też o tym, że każde zioło należy rotować, znaczy, że należy zmieniać. Co trzy miesiące, tak maksymalnie bym powiedziała, żeby przyjmować jedno zioło, a później zmienić na jakieś inne. Dlatego, że każde zioło ma określony zestaw związków aktywnych, które działają na różne układy i na różne procesy w naszym organizmie. I dla organizmu to jest pożądane, że teraz wzmacniamy ten proces, ten układ, a później zmieniamy zioło na jakiś inny i wzmacniamy inny proces, inny układ, może inny narząd w ogóle. I w momencie, w którym bardzo dużo mówiłam Wam o Pau d'Arco, powstało pytanie, no dobrze Asia, po, tych, po tym miesiącu, tak, czyli generalnie proponuję miesiąc, ale maksymalnie trzy miesiące, po tym miesiącu, po tych trzech miesiącach, na co zmienić Pau d'Arco? No i powstała potrzeba na jakąś inną mieszankę czy inne zioło w naszym sklepie. I ja sobie pomyślałam, kurczę, to Pau d'Arco jest świetne, ale jakby tak sy- połączyć synergię działań różnych ziół. Różnych ziół, które mają podobne działanie do Pau d'Arco, czyli te zioła musiały spełniać wymagania, być przeciwbiegunkowe, przeciwwirusowe, przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, um, musiały detoksykować wątrobę, e, oprócz tego powinny mieć właściwości przeciwrakowe i powinny wspierać trzustkę i jeszcze po prostu milion innych funkcji, więc wymagania były wysokie, bo Pau d'Arco ma bardzo szerokie spektrum zastosowania i to musiało być coś, co Pau d'Arco byłoby w stanie zastąpić. I dlatego powstała ta mieszanka tych trzech rzeczy. I ona się pojawiła u nas na początku jak tak zwane hormony w równowadze. Dlaczego ja to tak nazwałam? Dlatego, że ta mieszanka sprawia, że nasz organizm sam normuje różne układy w naszym organizmie. I to nie są tylko hormony. Pamiętajcie, że jak mówi się o hormonach, to ludzie myślą o tarczycy albo o nadnerczach. Ale hormony są absolutnie wszędzie. Hormony są odpowiedzialne za jakość naszej cery, za ilość wyprysków. Hormony są odpowiedzialne za to, czy z łatwością zachodzimy w ciążę. Hormony są odpowiedzialne za to, czy funkcjonuje nam dobrze system sygnałów w całym naszym organizmie. Wszystko, co jest w naszym organizmie, wszystko, co się dzieje, działa na bazie sygnałów. To, że ja zamykam teraz oczy i otwieram, to też są sygnały. To, że um, tutaj się skaleczę i tutaj jest stan zapalny i tutaj są wysyłane komóreczki z armii układu odpornościowego, to też jest na bazie sygnałów. I hormony w równowadze to jest takie mocne uproszczenie, jeżeli chodzi o nazwę, ale one normują bardzo dużo różnych układów w naszym organizmie. I to nie jest tak, że jeżeli ktoś ma mm, ym, za dużo hormonów, za mało hormonów, nie wiem, za dużo przeciwciał, za mało przeciwciał, to ten może, a ten nie. Nie, ta mieszanka jest dla każdego, dlatego że ona Unormuje Ci to, czego masz za dużo, a tego, co masz za mało, to zmobilizuje do pracy. I wiem, że to może brzmi jak czarna magia, ale no tak działa medycyna alternatywna. Ona nie wybija Ci wszystkiego w pień, tylko naturalnymi sposobami sprawia, że Twój własny organizm, on się zaczyna regenerować i pracować na tyle, że powolutku te procesy się wyregulowywują i dochodzą do harmonii. I stąd się wziął może ten niefrasobliwy tytuł Hormony w równowadze. Ale tak jak mówię, jest to mieszanka, którą polecam absolutnie każdemu. Można ją stosować od pierwszego roku życia. I teraz uwaga, jeżeli karmisz piersią, a twoje dziecko ma więcej niż roczek, to też możesz ją stosować. Jeżeli dziecko ma mniej, to poczekaj. Nie polecam tej mieszanki osobom, które są w ciąży, dlatego że ona jest bardzo silna. Um, dlatego jest do stosowania dla każdego powyżej pierwszego roku życia. Umówmy się, w prosty sposób. I jej dawkowanie, stosowanie też znajdziecie na, w naszej biblioteczce wiedzy na stronie sklepu Zielonego Detoksu. Co jeszcze mogę, mogę Wam powiedzieć o tych trzech ziołach? One generalnie nie, po, nie zawierają żadnych konserwantów i substancji antyzbrylających, więc one się będą zbrylały. Ponie, ponieważ jest też tam, <laughs> jest też tam też boswella. A nie wiem, czy pamiętasz, czym jest boswella. To jest żywica z określonego drzewa, która w ogóle jest bardzo rzadka i bardzo droga. Olejek z kadzidłowca, czyli z boswelli, jest jednym z najdroższych olejków eterycznych, które są w ogóle dostępne w, w markecie, się tak mówi, na rynku, o, po polsku to jest na rynku. E, więc boswella jest bardzo specyficznym produktem, drogim i też trudnym do pozyskania w sensownej jakości, bo jest go po prostu bardzo ograniczona ilość na świecie. E, dlaczego boswella jest świetna? Bo boswella jest bardzo znaną substancją roślinną, która działa przeciwnowotworowo, która działa przeciwzapalnie. I wydaje mi się, że chociażby dlatego warto zwrócić uwagę na te dwa nowe produkty, czyli wzmocnienie odporności i hormony w równowadze. Czym one się różnią? Głównie tym, że hormony w równowadze są w proszku i jak wiecie, u mnie zawsze wersje proszkowe są po prostu tańsze od wersji kapsułkowych. Tam różnica jest, nie jest bardzo duża, ale jest różnica finansowa, a wzmocnienie odporności jest w kapsułkach i jest delikatna różnica w proporcji. W wzmacnianiu odporności, zresztą zaraz mam to wypisane, wzmacnianie odporności jest troszeczkę więcej ashwagandy niż w hormonach w równowadze. A mówiąc o ashwagandzie, zobacz jak pięknie płynnie przeszłam. Mówiąc o ashwagandzie, to powiedzmy sobie może kilka słów o adaptogenach. Adaptogeny to są takie substancje, które um, wydaje mi się, że na nie jest moda generalnie teraz. Może takie mody do mnie za mocno nie dochodzą, ale tak widzę po waszych pyta- pytaniach. Um, To są substancje, które y, pomagają naszemu organizmowi przystosować się do różnych rzeczy. Możecie to sobie skojarzyć z adaptacją. Um, czyli na przykład jeżeli jest sytuacja stresowa, to wykańczamy nadnercza, układ um, Endo, co się jeszcze dzieje? Jest podwyższony poziom kortyzolu. Jeżeli mamy stres permanentny, czyli wielomiesięczny, na przykład ktoś utracił pracę albo opiekuje się osobą chorą, to jest tak zwany stres permanentny. I wtedy wyczerpują nam się nadnercza, się tak mówi właśnie. I my jak gdyby tracimy zdolność adaptacyjną. I w tym momencie adaptogeny są cudowne. Dlaczego? Dlatego, że one przywracają równowagę. I znowu zobaczcie, dzisiejszy temat dzisiejszego live'a to jest przywracanie równowagi i homeostazy w całym organizmie. I miałam panią, która zresztą na grupie Zielone Zdrowie opisywała, że utraciła przedwcześnie miesiączkę i że zaczęła, zaczęła przyjmować C B D, a i miała to uczucie właśnie związane z menopauzą, czyli uderzenie gorąca, gorsze samopoczucie, szybko się męczyła. I mówiła, że zaczęła przyjmować C B D. No i złagodziły się uderzenia gorąca, ale dopiero po włączeniu hormonów w równowadze po trzech miesiącach wróciła jej miesiączka. I czy to nie jest niesamowite w ogóle totalnie? Że zioła mają taką moc dla osób, dla których um, farmacja i lekarze już nie mają nic do zaproponowania. Kolejna osoba opisywała, że um, poroniła i były plamienia związane z tym, że nie do końca się oczyściła e, macica. No i groził jej zabieg. Po przyjmowaniu hormonów w równowadze plamienia ustały. I jak ja mam to wytłumaczyć lepiej niż jak przywrócenie równowagi w całym organizmie? No, praktycznie się nie da. Słuchajcie, przygotowałam dla Was pigułkę. Zaraz zobaczę, to jest. O. Mm, więc tak. Pierwszy P D F to jest kadzidłowiec i boswellia. Właściwie to nie wiadomo, jak to poprawnie wymawiać. I ona jest przeciwzapalna, polecana przy chorobach Crohna, przy bólach kręgosłupa, przy jelitach drażliwych, przy wszystkich stanach zapalnych, na przykład mięśni i stawów. Jeżeli była w rodzinie historia nowotworowa, jeżeli chcecie zahamować rozwój grzybów, ale też jest polecana przy depresjach i lękach. Oraz pomaga łagodzić obrzęki, działa wykrztuśnie przy wszystkich infekcjach górnych dróg oddechowych. I to jest boswella, która jest jednym ze składnikiem. Po, ze składników naszych mieszanek. Potem mamy andrographis. Andrographis to jest młodsza siostra pałdarka, jak ja to mówię. Ona świetnie, andrographis świetnie sobie działa na wirusówki, wszystkie problemy z układem trawiennym. Będzie dobrze działało na afty w buzi. Bardzo dobrze aktywizuje system odpornościowy i będzie pomagał w redukowaniu grzybicy. Walczy ze wszystkimi infekcjami, na przykład narządów rodczych, opryszczce, przy brodawkach, ale do tego jeszcze poprawia parametry krwi i ma bardzo silne działanie przeciwbakteryjne, dzięki czemu jest polecana pomocniczo w przypadku grypy i przeziębienia. A co najważniejsze, silnie chroni komórki wątroby, zwiększa przepływ żółci. Jej <laughs> właściwości andrographis pomagają czyścić wątrobę z infekcji i stanów zapalnych. Jesus. Słuchajcie, jak człowiek to czyta, to mam wrażenie, że to zioła <laughs> robią jeszcze więcej cudownych rzeczy. No dobrze, i słuchajcie, już ostatnia pigułka. One wszyscy, wszystkie P D F-y są dla Ciebie do pobrania za darmo na stronie sklepu w menu. Tam są takie trzy kreseczki, jest dawkowanie i sposób użytkowania. I tam są trzy pigułki, trzy P D F-y.
Ashwagandha, adaptogen. Co to jest? To grupa substancji aktywnych zawartych w niektórych roślinach. Odpowiadają one za właściwości zwiększające odporność na stres i utrzymujące odpowiednią równowagę organizmu. Stymulują one organizm do działania przez zmniejszenie odczuwania zmęczenia w naturalny sposób. Nazwa adaptogen pochodzi od łacińskiego czasownika adaptare, co oznacza przystosować, dopasować. Wykazują olbrzymi, olbrzymi potencjał antyoksydacyjny, dzięki temu stopniowo zwiększają naturalną odporność organizmu oraz znacząco powstrzymują procesy starzenia. Systematyczne stosowanie adaptogenów, takich jak ashwagandha, nie tylko poprawiają ogólną kondycję i wytrzymałość ciała, ale usprawniają też regenerację organizmu i pozwalają znacznie szybciej odzyskać siły po przebytej chorobie. Wszystkie te efekty opierają się na naczelnej zasadzie działania adaptogenów – przywracaniu równowagi. To ona pozwala zachować zdrowie, sprawność i dobre samopoczucie. Boże, to już brzmi, słuchajcie, jak <laughs> reklama M L M-u. No ale w każdym razie tak, to macie w pigułkach wiedzy bardzo ładnie napisane. Um, czy są pytania do tych tematów? Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? W kapsułkach wzmacniania odporności jest po sześćset miligramów, czyli dużo jest tego proszku. To daje trzydzieści sześć gramów w opakowaniu. I jeszcze jest, słuchajcie, jedno ogłoszenie. Yy, mi... <laughs> Nie chcę używać brzydkich słów, ale Poczta Polska miała delikatne problemy z dostarczeniem naszych olejków C B D w lutym. Więc jeżeli jesteś osobą, która nie otrzymała paczki z C B D w lutym, to koniecznie mi o tym napisz, bo takich osób było cztery. <laughs> Znaczy w sensie to jest dużo i mało. Dla mnie to jest dużo, bo ja nie lubię takich problemów, mi jest zawsze głupio. Um, ale jeżeli nie otrzymałaś paczki, która była opłacona w lutym, to koniecznie się ze mną skontaktuj. Yy, najlepiej napisać na e-mail sklepowy, bo wtedy najszybciej rozwiązujemy problemy. Słuchajcie, jeżeli są jakiekolwiek problemy, po prostu ragi, wagi państwowej, najlepiej pisać na mail, który jest podany na stronie sklepu, bo on jest po prostu najczęściej odczytywany. O panie, ale się rozgadałam. Możecie powiedzieć, że mam ładne opalenizno, proszę bardzo. Trochę się pomizdrzę do aparatu. Dobrze. Mało osób wpisało w komentarzu ashwagandha, andrographis, boswella, ale wy to wpisujecie też dla siebie, dlatego że dzięki temu lepiej zapamiętacie te nazwy. I to, co bym chciała, żebyście zapamiętali z dzisiejszego live'a, to co to jest adaptogen i te trzy nazwy, czyli ashwagandha, andrographis i boswellia. Większość osób się zleniła i wpisała tylko ashwagandha w komentarzu. Permanentne. Dobrze, tu nie widzę pytań. Czy mogą pomóc przy endometriozie? Tak, dobrze Małgosia, że o to pytasz. Hormony w równowadze, tudzież wzmacnianie odporności jest mega polecane przy wszystkich problemach tak zwanych no, kobiecych, przy endometriozie, przy policystycznych jajnikach, przy cystach, przy torbielach, przy problemach z zajściem w ciążę. Tylko pamiętajcie, że jak będziecie stosować te hormony w równowadze, to dajcie sobie takie dwa trzy tygodnie i nie starajcie się zachodzić w ciążę w trakcie ich stosowania, że organizm sobie tak to wszystko wyrównał. I też bardzo często dostaję pytania, Asia, a jak Gdyby po jakim czasie czuć, że one działają. No ja dostaję informację, że efekty widać <laughs> czasami nawet po dwóch, trzech zastosowaniach, tak jak w przypadku tej pani, której skończyło się, jak gdyby przerwało się niebezpieczne plamienie. Ale y, takie informacje to jest dwa, trzy tygodnie mniej więcej. Tak, jeżeli coś się poważnego dzieje, no to są dwa, trzy miesiące. Um, dawkowanie, czyli ile? Generalnie na stronie sklepu dałam Wam takie dawkowanie, wiecie, no takie bezpieczne, ale jeżeli coś macie poważniejszego u siebie w organizmie, to zwiększajcie to dawkowanie. Wasz organizm sam Wam podpowie, ile tego potrzebujecie. Ja na przykład dostaję informację: Asia, a ja biorę Twoją mieszankę na jelita i nic nie czuję. No wiesz, ja to biorę dwie łyżki stołowe tej mieszanki na jelita i wtedy dopiero coś czuję. Ale no ja mam przeczyszczone jelita różnymi rzeczami, bo wiecie, że cały czas eksperymentuję. Więc jeżeli czujesz, że coś na ciebie nie do końca działa, po prostu zwiększ tą, yy, zwiększ dawkę, zobacz, czy, czy to jest ok. Uwaga! Są przypadki alergii, jeżeli ci dziecko wymiotuje po podaniu mu czegoś, jeżeli pojawiają się jakieś takie zmiany y, swędzące, to może być alergia. Co zrobić? Przestać, wziąć wapno i spróbować potem jeszcze raz. Jeżeli jeszcze raz podając tylko i wyłącznie to, bo czasami podajemy dużo rzeczy na raz, y, pojawią się te same objawy jeszcze raz, to prawdopodobnie jest to alergia i po prostu odpuść sobie to zioło, no bo masz dużo do wyboru, nie musisz brać koniecznie tego. Um, tak, y, jak dawkować i ile? Tak jak już powiedziałam, testujcie, wasz organizm jest unikatowy. Ja mogę Wam dać ogólne dawkowania i staram się to robić za każdym razem, jak tylko mogę, żebyście mieli tą mapę, yy, która pokaże Wam, gdzie ten okręt ma płynąć, jak ma płynąć, ile, jaki tam azymut, w którą stronę. Ale sprawdzajcie u siebie i tak jak zawsze jestem przewdzięczna, jeżeli pokazujecie mi nowe sposoby zastosowania naszych rzeczy. Um, zawsze mnie to bardzo cieszy. No dobrze, już patrzę. Eee. <laughs> Dobrze, powinnam, tak. Czy na Candidę ta mieszanka będzie dobra? Tak, bardzo dobra. Pamiętajcie, że andrographis ma bardzo podobne działanie do Pau d'Arco, czyli będzie działało też przeciwko Candidzie. Ale ashwagandha też. Właśnie, więc endometrioza, tak, poprzednie pytanie. Tak, jak najbardziej. Czy brać ją codziennie? Ja uważam, że tak, w tym okresie od jednego do trzech miesięcy. Tak? A później zmieniamy na coś innego, zmieniamy na inne zioła, żeby poruszać inne aspekty w naszym organizmie. Pamiętajcie też, że y, ta mieszanka jest specjalnie tak skomponowana, że tam nie jest jedno zioło, zioło, tylko tam jest synergia trzech. Znaczy, że jedno zioło może podnosić delikatnie poziom czegoś, ale drugie zioło delikatnie to obniża, a trzecie zioło to w ogóle stabilizuje. Czyli ta mieszanka troszeczkę inaczej działa niż jedno pojedyncze zioło.
Kurczę, <laughs> aż się sama w niej rozkochałam. Dobrze, koniec może, słuchajcie, wystarczy dzisiaj tych pogadanek. Um, Mam nadzieję, że coś zapamiętaliście, że zapamiętaliście o tych cukrach, o których mówiłam na początku, o tym, że odporność trzeba budować, że to jest proces i że takie opowiadanie o tym, że dziecko trzeba zahartować wystawiając za okno, to raczej nie działa w większości przypadków. Jeżeli nic nie zrobimy aktywnie, to po prostu będzie tak, jak było. Że hormony w równowadze to jest taka nazwa, powiedziałabym, robocza, ale te zioła działają na normowanie różnych układów w naszym organizmie i można je stosować już od pierwszego roku życia. Że wzmacnianie odporności to moim zdaniem będzie produkt flagowy w ogóle Zielonego Detoksu. Pamiętajcie, że to też jest jedyna obrona przed koronawirusem. Trzymać swoją odporność na bardzo wysokim poziomie, no bo nic was nie ochroni, jeżeli wasza odporność was nie ochroni. Także możecie przecierać sobie ręce olejkiem z drzewa herbacianego, on jest mocno przeciwwirusowy. Możecie robić sobie codziennie inhalację tym olejkiem, ale trzeba też jakimiś ziołami wewnętrznie zadziałać na to, żeby ta odporność tutaj dobrze działała. Ciach pyk. Słuchajcie, mam trochę wyrzutów sumienia. Na YouTubie nie widać bałaganu, ale na fejsie już widać wszystko. Genoa, genoa, jak to mówią. Eee, I rozkochałam się w jeszcze jednej rzeczy, w francuskich rogalikach. To było, to było po prostu szaleństwo. Dobrze, już koniec. Tak. W głowie mam error, więc nic mądrego już nie powiem. Chciałam wam powiedzieć, że ym, jestem bardzo wdzięczna za to, co się stało z Zielonym Detoksem i do jakiego poziomu się rozwinął. Um, I ponieważ kończymy już portfolio naszych suplementów, to powoli zaczynam się otwierać na zupełnie nowy projekt, o którym troszkę Wam powiem. Zastanawiam się, czy nie um, otworzyć takiej witryny związanej z stricte przygotowaniem do ciąży. Detoks przed ciążą, <laughs> dosłownie, jakkolwiek e, dziwnie ta nazwa by nie brzmiała. Um, zobaczymy, potrzebuję jeszcze trochę czasu, jeszcze chwilę oddechu, e, ale taki, taki mam pomysł i no i zobaczymy, no, nie wiem. <laughs> Jak nastolatka, słuchajcie, się kryguję. No bardzo bym chciała, żeby pojawiło się coś trochę nowego, coś trochę innego. No i mam ogromne marzenie, słuchajcie, z tym centrum logistyczno-wysyłkowo-produkcyjnym, żebyśmy mieli je dla swojego zielonego detoksu, bo to jest inaczej, jak ma się coś jak gdyby u siebie, inaczej się kontroluje to wszystko, te wszystkie procesy. Ale to prawdopodobnie jest bardzo duże wyzwanie, więc tak. Um, no i co? I też y, cały czas dojrzewam do tego, żeby przekazać wszystkie moje <laughs> obowiązki związane z zielonym detoksem i żeby stworzyć zespół osób, który się będzie tym zajmował. Um, na razie chyba jeszcze nie dojrzałam do tego, ale powolutku, powolutku, słuchajcie, yy, doszlifowywuję wszystkie procesy.
I mam nadzieję, że pojawi się kilka takich osób. W ogóle to jest bardzo zabawne, yy, dlatego że ta praca, którą ja teraz wykonuję, ja wiem, jestem świadoma, że jedna osoba jej nie pociągnie. Yy, I to jest totalnie abstrakcyjne. A myślę, że dla osób, które yy, gdyby prowadzą w swojej firmie, chyba wiedzą, o, o czym mówię. Po prostu mm, ta interdyscyplinarność, czyli praca w bardzo różnych sektorach, jest tak szeroka, że bardzo mało osób w ogóle jest w stanie coś takiego udźwignąć. Dobrze. Um, Ja Cię pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę Ci cudownego poniedziałku. Um, I myślę, że do zobaczenia w tym tygodniu. I jest pytanie Agnieszki o nietolerancję fruktozy. Słuchajcie, nietolerancję, znaczy to jest tak, że są alergie, takie silne alergie, ale często jest tak, że nietolerancje znikają po odrobaczeniu. Serio. Warto spróbować. Buziaki. Hop.